Żeby mieć dobre wyniki, to trzeba mieć tą bazę hodowlaną, trzeba mieć tą linię swoich gołębi i ewentualnie do tych swoich gołębi dokładać inne. Czyli trzeba znaleźć te 2, 3 czy 4 gołębie podstawowe, zrobić z tych.
Które będą w rodowodach wszystkich gołębi.
Tak. Teraz jeszcze byśmy zobaczyli te samiczki, które są.
To samice, które jeszcze zostały, one nie mają partnerów na razie, bo po sezonie zostało. Tu jest jedna samiczka moja lotnicza, w sezonie, tak.
I one tutaj przebywają w sezonie, tak?
Tutaj jest akurat, one są wolne, bo za dużo tych samic jest i tych samców na razie nie ma, ale będą z młodych, powinno coś więcej być, to będą pokojarzone. To są roczne samice, które w tym roku też bardzo fajnie latały. Jedna tam jest taka roczna 70-60, ona w zespole w A i w B jest w tym roku też i ona z 50 akurat jest. To akurat jest wychowana z córki olimpijczyka Marcina Bochenka. Bardzo fajny gołąb.
Mhm.
I to też połączone na linię tych szali. I groszek taki właśnie, grochowa samica wyszła.
To może nam jeszcze pokażesz jakieś tutaj te twoje fajne lotniki, te, które są w drużynie w A i czy w B.
To jest jedna z tych w zespole roczna, ona ma trzeci wynik, 10,40 w A w tym roku. Zrobiła w czterech lotach ma bodajże chyba 13, albo nie, 14 ma w czterech lotach i potem zrobiła jeszcze, tylko ma z tym drugim lotem właśnie zaliczone to.
Mhm.
I ona z rzędu od drugiego do piątego siadała non-stop w pierwszej tam czwórce na gołębnik i był piąty lot w Ludwigsfelde, ona przeleciała 3 na raz, przyleciały, ona między innymi też <laughs> i zamiast jakby się odbiły 3 na raz, to byłyby 3 pierwsze, a
Mhm. Możesz skrzydło pokazać. Jak widzimy te gołębie.
one się teraz wiadomo pierzą i
Tak, ale tutaj jeszcze te lotki są. One nie są jakby dużej budowy, to są średnie, nawet niektóre wręcz małe gołębie, tak? Ale bardzo.
to znaczy one tu jak się weźmie, to tu jest mięsień, wszystko, ale wygląd tych gołębi nie jest to jakiś tam duży po prostu.
Mhm. Mhm.
Pokażę tam taką roczną, znaczy dwulatkę samicę, która też wylatała, no to nie są, bo niektórzy mają jakieś dłuższe gołębie.
Tak, tak.
One są takie, one są dla mnie symetryczne te gołębie, bo względem ogona, względem budowy to jest naprawdę... Ta rosza mnie w tym roku zdziwiła, naprawdę, bo ona jest poza 50, ale pięknie siadała. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku powtórzy to samo, nawet jeszcze lepiej.
W przyszłym roku już do 50 idzie.
<laughs> Nie, na pewno. <laughs> Ona na pewno idzie. Pokażę teraz tutaj samiczkę najlepszą w tym roku z A, która wylatała. Ma 1,98 w A w trzech lotach i 10
W 5.
w 5, tak, 10 konflikcji, 10,04. O.
Mhm.
Chodź, chodź, chodź. To jest właśnie z linii tych moich, ja je tak nazywam szaleńców, bo tu jest linia szaleńców z tego 314.
To zaraz porozmawiamy, jak przejdziemy na gołębnik jeszcze właśnie rozpłodowy, to też porozmawiamy o twoich tych właśnie gołębiach rozpłodowych, z jakich linii, z jakich gołębi.
To jest samiczka, która w tym roku właśnie, cała linia tych gołębi w tym roku było coś takiego.
Możesz powtórzyć, ile miała z trzech lotów, jakie konflikty?
1,98, a w 5 lotach 10,04. I to w tych pierwszych 5 lotach, co były w tym roku, ona non stop była pierwsza albo czwarta, najdalej była czwarta na gołębnik ogólnie, a też była dwa razy, w sekcji była dwa razy pierwsza, w oddziale dwa razy trzecia.
Czyli bardzo szybki gołąb.
Tak. I to jest, ona w ubiegłym roku miała trzeci wynik w A, ona.
Mhm.
Jej brat był w ubiegłym roku pierwszy w A u mnie, w 5 lotach. I ona za 2 lata, w tym momencie za 2 lata ma 68 w A, ale w tym roku w 7 lotach, co zrobiła 7 konkursów, ma 37. W 7 lotach.
Czyli bardzo szybki gołąb.
Także, ale to jest cała linia tych gołębi. Jest, w tym roku było takie coś, że tak, przyszedł lot na 5 włożonych z jednej pary, ojciec i matka, wiadomo, i bracia, to wszystko z jednej tej, z jednego brat, siostrą, pełne rodzeństwo, to było do, na przykład na 5 włożonych 4 siadło do 20 miejsca na oddział, następny lot 3 siadły do 20 miejsca na oddział, na przykład, potem trzeci lot znów siadły, na przykład 5 na 5 zrobiły, tylko że 4 były znów tam do pierwszej 30 na oddział, a ten jeden tam był troszeczkę dalej i przyszedł na przykład Ludwigsfelde też chyba czwarty, wkładam 5 gołębi tych samych, bo do końca one wytrwały wszystko.
Mhm.
Przepraszam, wkładam 5 gołębi i 5 siada do 20 miejsca na oddział. Także to jest, kurde, no rzadko się zdarza, żeby jedne gołębie brylowały. I ta linia tych, tu ja to nazywam szelensy, bo ona ma z jednej strony szelensy w sobie, ale z drugiej strony jest to linia tych szali, bo jej pradziadkiem jest oryginalny dziadek szali.
Mhm.
A jej pradziadkiem, bo ona jest z tej linii właśnie szali. Tylko że są w kolorze niebieskim, bo to, no mówię, no piękne, piękne gołębie. No skrzydło jej, tak to wygląda.
Ona jak na przyszły rok powtórzy, no to ma szansę na tą, ja to nazywam paraolimpiadę, że może gdzieś tam, jeżeli by powtórzyła ten wynik.
Tą środkowoeuropejską wystawę.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Bo to Spartakiada, ja to nazywam paraolimpiadę w sensie na tym.
To co, to tak tu wygląda, jeśli chodzi o gołębnik lotowy. Przejdziemy teraz...
To znaczy ja jeszcze bym pokazał jej brata, który brat w tym roku też pięknie, to był najlepszy z ubiegłego roku, w tym roku też miał szpicę.
O, fajnie, super.
Jest to pełny brat tamtej samiczki, to co mówiłem, co w tym roku wylatała, super wynik 2. W ubiegłym roku on był już najszybszy na gołębniku, to jest też jego skrzydło. W tym roku też on miał 4 szpice, tylko właśnie jeden między innymi z tego drugiego lotu, który tam się tylko liczy do wystaw. Za 2 lata też ma chyba, jak się nie mylę, około chyba 90 powinien mieć w ciągu 2 lat ten gołąb w kategorii A. On jest jeszcze 15 rok, on jeszcze pójdzie w przyszłym roku na loty, bo już pełny jego brat z 13 roku, który jest, będzie przeznaczany już do gołębnika rozpłodowego. Teraz w ręce mam moją z tą linii Super Szali szalkę 5100. Ona w ubiegłym roku miała 10 na 10, mówiłem o niej właśnie tam na jednym z tych filmików. W tym roku tak samo zrobiła 10 na 10 ta samica. Najgorszy koeficjent, który zrobiła, to był tylko jest jeden jej, które to miała 50 chyba bodajże 3 albo 4 koeficjent. A tak to wszystko miała 6, 9, 8, 12, 14, tam 30, coś takiego. Zrobiła 10 konkursów w tym roku. Piękna ta samica. Ona ma w ciągu 2 lat 20 na 20. 20 wkładań, 20 konkursów.
Czyli bez pudła.
Bez pudła, ani razu się nie pomyliła. I to też tak jak wtedy na filmie mówiłem, że podkreślałem, to jest gołąb, który jako roczny kwalifikował się do urwania głowy, ale wiedziałem, że z tego gołębia coś wyjdzie, bo
Ale co, jako roczny nic nie leciał?
no właśnie ona zrobiła tylko 4 loty i która po prostu była, ona była na maratonie i przyszła jako roczna włożona na maraton i ona przyszła w ten sam dzień.
Mhm.
I mnie to zdziwiło, mówię, kurde, taki ten był cięższy lot, a ona ładnie przyleciała. No i mówię, no i od samego początku, w ubiegłym roku, w tym roku, non-stop szpicy na tym. I to tak samo z pincetki, ona z pincetki tak samo była. Na jedną pincetkę trzecią poszła, to ona była chyba czwarta odbita czy piąta. Tam 151 super samica jest właśnie, tam jest 50-28 ta Wenus.
Ta 155 to jest ta nakrapiana tam z tyłu, tak?
Tak, tak.
O, teraz o, idzie tutaj.
Na żółtym z numerem telefonu, znacznikiem. Piękna samica, ona w tym roku 9,99 2.
W tamtym roku też ona była. No tu jest ta Wenus, najlepsza z B, w tamtym roku miała 12, w tym roku tak samo. Ona za 2 lata.
Też taka szali, też taki.
To jest szali, tak, tak.
Mhm.
50-28, piękna samica. No, tu jest też bardzo fajny gołąb, ona w tym roku też chyba, nie wiem, 9 albo 10 konkursów. Ta niebieska, to jest oryginalna córka mojej 69-20 i z tej wnuczka tej mojej najszybszej samicy sprinterki 66. Bardzo fajny gołąb. Duża samica, ona jest taka właśnie z większych moich gołębi.
Mhm. Tak jak wspominałeś u ciebie, to jednak faktycznie te samice chyba lepsze są, tak? Ale to może kwestia tylko metody, bo jakby byś klasykiem leciał, to...
Metody, bo jakby to było klasykiem, to myślę, że jakby te samce były bardziej zmotywowane.
Mhm.
Ja nie jestem w stanie po prostu, no wiadomo, no, trzeba dużo czasu poświęcić, żeby te gołębie przygotować. To nie jest to, że przyjdzie się, da się jeść i chce się wynik.
Tak, tak.
Nie, tak nie jest.
Znajdujemy się teraz przed gołębnikiem rozpłodowym i porozmawiamy właśnie o tych twoich najlepszych liniach rozpłodowych, z jakich te gołębie się wywodzą, z jakich linii. Tak jak wcześniej wspominałeś, tutaj masz te gołębie szali, tak?
Tak, te gołębie szali to i jak i te szelensy to jest z jednej pary, którą miałem właśnie od Zygfryda Gurbierza. I z tej pary właśnie, no mówię, tak ją rozhodowałem, że w połączeniu właśnie na linię z tych szelensów przykładowo, to super właśnie gołębie dawały.
Mhm.
I to jest na przykład ojciec tych szelensów, tej samiczki, co w tym roku ma tam 1,90 w A i tam 3, 10 w 5 lotach w kategorii A. To jest oryginalny ojciec tych moich tak zwanych szelensów, co jej tam nazywam, bo właśnie jego matka to jest oryginalna szelenska, to znaczy tam bo w rodowodzie jest wnuk razy wnuczka Nationala 314.
Mhm. Mhm.
I tak mi się akurat tak sobie nazywam szelensy, no bo jest jakaś tam linia tych szelensów, ale tu jest też domieszka właśnie 0,19, bo tu są te szale, linia tych szali, bo jego ojcem jest oryginalny brat ojca tych szali. Z tej tak zwanej mojej złotej pary, która po prostu daje te szale i tak super właśnie one lecą.
To szale to są z 0,19.
0,19, w większości 0,19 Janseny.
Mhm, czyli to z Jansenów, z tych szybkich gołębi.
Tak, tak. I mówię, bo tam były połączone dwa, para tych szali jest połączona razem dalej. W tym roku
A powiedz mi ty, jak łączysz te gołębie u siebie właśnie w rozpłodzie? Jaką masz metodę na łączenie tej gołębi?
metodę mamy, znaczy w większości staram się kojarzyć albo ojca na przykład lotnika z córką drugiego lotnika przykładowo, albo tak jak on jest przykładowo typowym rozpłodowcem u mnie, bo on jest 09 rok i on od samego początku jest w rozpłodzie ten gołąb.
Mhm.
Jest połączony, w tym roku był połączony z córką mojej najszybszej samicy, to jest 6920. Wychowałem, w tym roku mam do lotu chyba 3, to 3 są na tą chwilę, gdzie mieliśmy ciężkie loty młodych. Wszystko jest i w konkursie tak samo te gołąbki są.
Czyli do lotu robisz krzyżówki, tak? Gołębie, które przeznaczasz do lotu, to krzyżujesz, tak?
W większości staram się krzyżować, a jakieś większe inbredy czy coś, no to do rozpłodu.
To do rozpłodu. Mhm.
Mam u lotników w tym momencie jedną samicę, która jest z połączenia brat z siostrą, takiego akurat w rozpłodzie się złączyły dwa razem. No i myślałem, że to na pierwszych lotach zginie, samczyk zginął dopiero na 500, a samica zrobiła roczna 7 konkursów, w tym chyba 3 razy w szpicy na oddział. Także aż zdziwiony jestem, że brat z siostrą potrafi tak fajnie przylecieć, ale nie staram się tego kojarzyć, bo widzę, że tam strasznie dużo te geny uciekają. Po prostu ten gołąb nie jest, on jest mały dla mnie, zbyt mały na dobrego lotnika po prostu, żeby tam było.
Mhm. Mhm. Tutaj na naszej aukcji na stronie supergolab.pl będziemy właśnie wystawiać te gołębie młode z gołębnika rozpłodowego.
Tak, tylko i wyłącznie w tym momencie z gołębnika rozpłodowego, no bo po lotnikach dopiero są chowane, a po lotnikach zresztą będzie wyhodowane bodajże chyba, nie wiem, około 10, może 12 młodych.
Tylko. Mhm.
I to tylko po tych najlepszych lotnikach z tego sezonu. Ja nigdy staram się po tak zwanych średnich gołębiach nie chować, tylko z tych najlepszych po prostu. Bo
Mhm. I te gołębie, które my będziemy wystawiać, to z tych twoich najlepszych linii.
z tych moich najlepszych, które miałem w tym roku do lotu na młodych, bo te pary są połączone jeszcze do tej, znaczy niedawno były rozłączone i jest tak zwany trzeci i czwarty lęk tych młodych, bo one są już niektóre, które mają spierzone nawet i 3-4 pióra, one nadawały się nawet na loty, ale mówię, no w tym roku miałem tych młodych dość dużo wyhodowanych i część właśnie została specjalnie przygotowanych też na tą aukcję. Teraz w ręce właśnie mam mojego najlepszego właśnie gołębia rozpłodowego z tej tak zwanej mojej złotej pary, czyli jakby dziadek tych szali i no mówię, przodek mojej całej najszybszej linii. On wydał na bazie rodzeństwa, czyli dzieci i wnuki jego już zdobyły go grubo około już teraz 60, nawet 70 konkursów w pierwszej dziesiątce.
Mhm. Gołąb z którego roku jest?
Z jednego gołębia. On jest 08 rok. 08 rok.
Mhm. Jeszcze płodzi?
Tak, płodzi. On płodzi. W ubiegłym roku na jesień jeszcze wychowałem z niego, gdzie nawet zostawiałem, nie, po prostu zostawiłem sobie do rozpłodu.
Musimy zobaczyć, na jakim oku jest to takie.
Tak.
Jego można bardzo dobrze zobaczyć na mojej stronie, gdzie jest jego zdjęcie zrobione i jego oko właśnie, tam są te...
Także możesz przypomnieć adres tej strony, bo tak jak na tej stronie
Adres strony jest miroslawklimek.pl.
i na tej stronie będzie można prześledzić właśnie te twoje najlepsze gołębie rozpłodowe, lotowe, plus jeszcze wyniki.
Rozpłodowe, lotowe, które są zdjęcia porobione oczywiście i wyniki. Tam wyniki na bieżąco będą uzupełniane. Także i to jest mój przodek najlepszych moich gołębi. On mówi, 08 rok ma już tam 10, 11 rok mu idzie. I to jest właśnie, on w sobie ma właśnie tutaj te szelensy i jego syn był skojarzony właśnie z wnuczką, co tam było kojarzone, znaczy w rodowodzie, który był wnuk razy wnuczka 314. No i to mi dało te, co ja nazywam szelensy.
Czyli to ci dało tą bazę hodowlaną i lotową tej gołębi, do tej gołębi dokładasz inne gołębie i to zdaje egzamin.
Tak. Staram się dokładać inne gołębie, ale mówię, no naprawdę najlepsze, no bo jeżeli ja mam ściągnąć do gołębnika średniego gołębia, no to jest trochę bez sensu, bo nie, będę stał w miejscu.
Tak.
To już musi być gołęb, tak jak w tym mam, ściągnąłem tam olimpijczyka, ostatnio był zakupiony olimpijczyk do tych szali.
To jest...
Też młódek jest jeden do lotu, na razie jest, widać charakter u tamtego gołębia też jest bardzo fajny. Także mówię, musi być to z gołębi naprawdę szybki. Mnie tylko interesuje szybkość u gołębi, gdzie te kategorie A, B muszą wylatać.
Czyli co, no podsumowując, to jest kolejna hodowla, która potwierdza tutaj tą tezę, że żeby mieć dobre wyniki, to trzeba mieć tą bazę hodowlaną, trzeba mieć tą linię swoich gołębi i ewentualnie do tych swoich gołębi dokładać inne. Czyli trzeba znaleźć te 2, 3 czy 4 gołębie podstawowe, zrobić
Które będą w rodowodach wszystkich gołębi. To jest podstawa.
z tego linię i wtedy jak siada jeden gołąb, to zaraz za moment wszystko jak po sznurku.
Tak. No tak jak mówię, no na listach można zobaczyć, tak, jak po sznurku, to ja tylko mówiłem o tych szelensach na listach, co siadały, to na pierwszych 20 na oddział 5 już i by z jednej pary było, ale w innych gołębiach, których też w tej 20 były, to między innymi też z tej linii, tylko że już połączenia z innymi.
Jasne.
Także mówię, no ta linia jest u mnie najmocniejsza i cieszę się, że udało mi się taką linię zbudować, bo dzisiaj gołębi, żeby opierać, to trzeba mieć swoją linię gołębi. Bo jak się nawet naściąga najlepsze gołębie, a nie ma się własnej linii, to potem one polecą, ale za rok, za dwa, jak nie będzie się miał linii, one się zgubią.
Już brakuje.
One się zgubią po prostu. I do gołębi trzeba trochę dojść. Ja tymi gołębiami dochodziłem dłuższy czas. One mi się zaczęły pokazywać z tej pary dopiero w 2010, gdzie on jest 8 rok. Ja go mam od maluchów, je mam, to znaczy takie jesienne 2008 roku.
Mhm.
Dziewiąte wyhodowałem, to wiem jak dziś, to mi został jeden gołąb z tej pary, a w dziesiątym już zostały czołowe gołębie, nawet był lot taki, miałem z Słubic na młodych lotach, pierwszy, trzeci, czwarty, między innymi z jego był trzeci i czwarty.
A do tego czasu też dobrze leciałeś, czy dopiero od tych gołębi się zaczęła jakby twój prym?
Znaczy nie, no ja od 2000 już Tak by powiedzieć, no w oddziale maksymalnie z tej piątki to już człowiek nie wychodzi od 2008 roku. Jak od 2007 roku, to tylko mówię, to wtedy były też inne gołębie, a aczkolwiek teraz są też inne. Wtedy to były też inne loty, mieliśmy Tilburgi 850, także to były inne GMP, było inne, trzeba było mieć gołębie z 8 konkursami, czyli takie bardziej all-round i to inne już karmienie, inne wszystko. Teraz mamy GMP na punkty, czyli liczy się bardziej szybkość, seria i to jest właśnie najważniejsze, żeby, no inne lotowanie jest. I te gołębie zaczęły siadać, on mówię, 10 roku i co roku co roku jest kupek konkursów czołowych z tych gołębi. Tam jego córka taka jest bardzo fajna, ona jest na zdjęciu taka grubi, 493 106. Jego córka ma 15 nagród w dziesiątce, 2 razy pierwsza, 3 razy druga, 3 razy trzecia. No, to jest oryginalna córka. A z gniazda, z tej samej pary, bo 105 był taki szal, który wyszedł, to był najlepszym gołębiem na Opolszczyźnie, jak latałem w 2011 roku.
Czyli najprostsza droga do sukcesu to znaleźć właśnie odpowiednie gołębie, stworzyć z tego swoją bazę hodowlaną, linię i do tego dokładać to.
No, w oddziale Brzeg. Tak. I dokładać do tego.
Nie kupywać co rusz nowych gołębi, nie szukać, tylko po prostu tu u siebie.
Ja mam sprowadzonych ostatnio właśnie też mam chyba 7, około 7 gołębi sprowadzonych i nie wszystko to się też nada. No i to jest też mamy wnuczkę olimpijczyka od Kachlera z jego właśnie Ostendy i też widziałem, tam mi się coś pokazało, aczkolwiek w tym roku zobaczymy, mam skojarzoną z innym samcem, zobaczymy co będzie. Także, ale takie gołębie wprowadzone w moje szybkie gołębie zawsze wyjdzie coś porządnego.
Dobrze. Dobrze, także dziękujemy tutaj za możliwość oglądnięcia Twojej hodowli. Pozdrawiamy wszystkich hodowców i życzymy udanych sukcesów w lotach gołębi młodych, bo jesteśmy powiedzmy już w trakcie tych lotów, tak.
W trakcie jesteśmy, tak.
Jeszcze może jeszcze chwilę, jakbyś tylko powiedział, jak loty młode u Ciebie przebiegają.
Jak młode loty, pierwszy lot mieliśmy bardzo ciężki, <laughs> konkurs 2 godziny to już sam mówi za siebie, że to nie był lot. Ptaki były super przygotowane, no bo tydzień szybciej ze 100 kilometrów gołębie młode siadły, w 8 minut 49 gołębi było odbitych i jednego brakowało tylko, a znów tydzień później na locie konkursowym, nie wiem co to było, to był chyba, którym 18 lecieliśmy, niby pogoda, niby z wiatrem, człowiek się bał, że będzie cięższy lot, a tu się okazało, że 2 godziny konkurs i trochę człowiek banie dostał. Brakuje do dziś chyba 18 gołębi nie ma na tą chwilę, a dałem 75. Ale już drugi lot teraz to już był fajniejszy, już był piąty, szósty na oddział. Między innymi właśnie z tego gołębia pierwszy, piąty na oddział teraz na młodych lotach był jego prawnuk. No, bo z jego syna, jego syn był szal, Który połączony był właśnie z córką tą moją 66, piękną samicą, dał teraz Mutka, czyli jego prawnuk był piąty na oddział. Także no nawet mówię, no, na młode tak samo właśnie.
Nawet na młode też się sprawdzają i szybkie.
No.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy wszystkich hodowców, życzymy sukcesów, dobry lot.
Dziękuję wzajemnie.